Witamy serdecznie w kolejnym odcinku z Gwiazdą w Marriotcie. Z wielką przyjemnością w dzisiejszym odcinku przedstawiam szefa naszej kuchni, całego hotelu Marriott, Pawła Kałuskiego.
Dzień dobry.
Paweł, generalnie formuła już pewnie wiesz, bo doszły cię słuchy, jest taka trochę inna.
Widziałem przebłyski.
To twoi pracownicy zadają pytania, więc lecimy, zobaczymy, czy będą to trudne, ale na pewno dasz radę.
Boję się już. Jak zadają oni, to już się boję.
Słuchaj, w poprzednich nie było tak źle, też każdy tak mówi, że się boi, ale...
Okej, dobrze.
Pierwsze pytanie jest takie, że jesteś już z nami 4 lata, natomiast twoja kariera z kuchnią zaczęła się dużo, dużo wcześniej i te takie etapy kariery są, to już to trwa sporo.
To tak, to 96, 7 rok. Znaczy moja jest trochę nietypowa, bo ja zawsze matfis, przedmioty ścisłe.
Matfis?
Matfis, tak, liceum matematyczno-fizyczne, potem rok studiów na Politechnice Warszawskiej matematyka, a potem doszedłem do wniosku, że jednak to nie jest to, co chcę robić.
O, tego nie wiedziałem.
I poszedłem do Policealnej Szkoły Gastronomicznej na Poznańską. I miałem taki fart w życiu, że zawsze trafiałem do dobrych miejsc, do dobrych restauracji. I moje pierwsze miejsce była taka restauracja, która już nie istnieje na Chmielnej, nazywała się Malibu. To było moje pierwsze takie po szkole miejsce pracy. Właścicielka Polka, która miała takie marzenie, ona była chirurgiem plastycznym w Stanach i miała marzenie, żeby to była taka restauracja jak Wolfganga Pucka Spago w Kalifornii i żeby to była taka restauracja w Polsce. Ona przywoziła w walizkach, jak przylatywała ze Stanów, zamiast ubrań dla siebie to przynosiła produkty dla nas do gotowania, tam jakieś sosy specjalne.
Aha.
No i to było super miejsce, gdzie tam pracowałem 2 lata. Potem Wiktoria, tak, to żeśmy się minęli gdzieś na korytarzach.
To gdzieś tam się razem spotkaliśmy.
To w ogóle takie inne przejście z takiej prywatnej restauracji, gdzie była super atmosfera, do Wiktorii, gdzie robiło się dużo, się działo i były te takie trochę zaklęte rewiry, już końcówka, ale no to takie klimaty.
Swego czasu, Wiktoria, to pamiętasz, te wszystkie takie największe imprezy, bale mistrzów sportu, twojego stylu, to wszystko było tam.
Tak, prezydent Kwaśniewski, imprezy wyjazdowe u prezydenta Kwaśniewskiego, więc to wszystko była Wiktoria.
A imprezy wyjazdowe.
W trakcie mojego już końca pracy w Wiktorii wygrałem 2 konkursy takie ogólnopolskie, jeden to Martel, a drugi to Bonduela. Potem poszedłem trochę w inną stronę, bo pracowałem dla Nestle, robiłem szkolenia w Nestle. Tak wtedy poznałem dużo moich kolegów, obecnych szefów kuchni, bo Nestle było głównym sponsorem Stowarzyszenia Szefów Kuchni, które powstało, więc dużo było takich wspólnych wyjazdów, imprez weekendowych i tutaj różnych takich na nieformalnej stopie znajomości, które trwają do dzisiaj. W tym Nestle no to był też dla mnie taki szok, bo w tamtych latach dostałem samochód, laptop, komórkę, to w ogóle jak wyciągałem laptop, to taka gwiazda, nie?
No tak, wtedy to tak. Komórka.
Komórka to w ogóle, wiesz, Nokia, tu się dzwoniło. No ale to takie 2 lata i w końcu stwierdziłem, że jednak chyba jestem za młody, żeby iść w tą taką korporacyjną strukturę. I wróciłem Do gastronomii otwierałem Hyatt. Byłem w tym ekipie otwierającej Hyatt. Potem w Hyatcie pracowałem chyba rok. Potem otwierałem Radissona tego na Grzybowskiej, więc też byłem w ekipie takiej otwierającej. Tu pracowałem chyba ze 4 lata w Radissonie. Z Radissona poszedłem otwierać dla Magdy Gessler restaurację na Placu Trzech Krzyży, Ale Glorię, tą całą strefę gourmet. Tam też tak rok z kawałkiem, a potem otwierałem Holiday Inn w Józefowie. Po Józefowie poszedłem do Warszawianki, tam z ambitnym planem restrukturyzacji, zmian takich, ale no połowicznie się to udało. Po Warszawiance otwierałem australijską restaurację, a potem przyszedłem tutaj, żeby otworzyć nową restaurację Flor.
W której właśnie jesteśmy.
Tak, w międzyczasie awansowałem na głównego szefa tutaj hotelu Marriott.
Nie, powiem Ci, że kariera mega, mega bogata. Nadal nie jestem w stanie ogarnąć, jak z Matfis, <laughs> wiesz, wejść w gastronomię,
No wiesz, to ładnie układasz tam.
ale to generalnie to co powiedziałeś, poczułeś wewnętrznie coś, że to Matfis nie jest do końca to, a te smaki gdzieś cię ciągnęły do tego, żeby pójść w gastronomię.
No, znaczy, wiesz co, no to jest tak, że to jest cały czas moja pasja, bo ja wychodzę z założenia, że pracować na kuchni to trzeba to czuć i być pasjonatem, bo nie można robić tego, to nie jest praca na 8 godzin, przychodzę, wychodzę. Bo to jest cały czas taka praca, która nakręca cię i to jest taka trochę anegdota, jak się spotykają szefowie kuchni i zaczynają rozmowy przed wypiciem czegokolwiek, to co wam, co jak padnę pytanie, na co ten, no to tak, dział sprzedaży, dział eventów, <laughs> tu to niedorobione, tamto, wiesz, adrenalina, mnóstwo takich rzeczy. Jak kończymy już po kilku drinkach, to co wam się podoba w tej sprzedaży? Współpraca z działem eventów, z działem sprzedaży, ta adrenalina, ta niepewność. I to jest taka mieszanka, której się nie da określić, nie? Ale to są rzeczy, bez których człowiek się czuje dziwnie, jak nie ma tych emocji.
Znaczy wiesz co, to co mówisz, że to trzeba czuć, to trzeba lubić i tak naprawdę to nas nakręca. I sami wiemy też z doświadczenia naszego, że ten okres pandemiczny nas trochę wyhamował i już tak brakowało tej adrenaliny, tego wszystkiego, co tutaj się działo przez ostatnie lata, gdzie wiemy, że no kołowrotek dosyć spory.
No tak, to jest ta pandemia nas bardzo, bardzo wyhamowała. Pracownicy moi, w ogóle mój super team tak naprawdę, przetrwał to w momencie na tyle dobrze, że w momencie, kiedy żeśmy tak włączyli to światło 28 teraz, to to wszystko zadziałało. Gdzieś tam pewnie zawsze są jakieś rzeczy, które nie poszły jak ja bym chciał, bo to jest ten, ale to nie było zauważone przez gości, nie było zauważone, nie było źle odebrane, więc tutaj to w ogóle dla zespołu całego kuchni to wielki pokłon, bo bez nich to by się nie udało, bo tak naprawdę Ja jestem tak dobry, jak mój najsłabszy pracownik.
No tak. Nie, to tam, wiesz, jesteś kolejną osobą, kolejną gwiazdą w Marriotcie z kolejnego działu, która mówi dokładnie to samo i to jest w ogóle prawda niepodważalna, że bez ludzi nie zrobilibyśmy kompletnie nic i bez nich to byśmy nic nie osiągnęli.
No to tak samo jak u ciebie. No nie.
No dobra, Paweł, kolejne pytanie, bo znając nasz hotel i specyfikę tych restauracji,
Zaraz, zaraz będzie coś się działo, nie?
trochę tutaj się dzieje. Mamy floor number 2, mamy lobby bar, mamy panoramę na 40 piętrze, mamy Champions, mamy M-Club Lounge. Wszystko to spinasz w jedną całość, żeby to funkcjonowało jak w dobrym zegarku szwajcarskim. Te tryby muszą, że tak powiem, zatrybiać. Czym się lubisz bawić najbardziej, w której najbardziej z restauracji?
Nie chcę mówić, że najbliżej, ale tak naprawdę najczęściej bywam na śniadaniach i na florze, bo jest najbliżej mojego biura. To jest ten.
Ma sens.
To ma sens i to najczęściej oczywiście wszystkie outlety, bo każdy jest inny i to jest całe piękno tego miejsca, że tak naprawdę zaczynając od lobby baru, gdzie jest zupełnie inna kuchnia, inny zespół, inni goście przychodzą, kończąc na panoramie, gdzie jest kompletnie w innym klimacie, ale no i Champions, to też jest zupełnie inne jedzenie.
No tak, to już zupełnie...
I to jest tak, że ja się cieszę, że mam tam takich ludzi, którzy są w tych outletach i oni są tam na co dzień, bo ja nawet jeżeli jestem, teraz są mistrzostwa, żeby pomóc, to tylko mogę koordynować pewne działanie. Nie jestem w stanie stać tam cały czas na linii, ale to też daje mi taką frajdę, jak widzę, jak idę na Championsie i to jak zacznie maszynka, to jest taka, że tych czeków wisi tyle.
No tak.
Widzę, że ci ludzie po prostu mówią, okej, no dobrze, to lecimy po kolei i nie ma tej paniki, oni wiedzą, co mają robić, a ja tylko mogę skoordynować, żeby nie było chaosu, jak to zostało wydawane, nie?
No tak.
I to jest ich doświadczenie i ten tak samo w lobby barze, czy tutaj we Florze. No i najczęściej przychodzę tutaj do Floru im pomóc, bo czy coś tam się zadzieje na lunch, albo lubię bankiety, no lubię cukiernię, tylko nie mogę za dużo jeść.
<laughs>
No i to jest właśnie, to jest taka, że to jest taka pasja, że tych ludziach widać, że oni chcą, że chcą robić coś więcej, coś innego, że chcą się rozwijać, bo to nie, jakby ten okres pandemii nie spowodował, że kroimy szynkę, kładziemy na talerz i koniec, nie? Tylko że ci ludzie coś chcą dodatkowo jeszcze ten i tak naprawdę czekają, aż się otworzymy.
Poza tym wiesz, to takie zwykłe krojenie to nie daje, po prostu robisz jak maszyna, ale jak już pokroisz, masz wizję tego, jak chociażby ten plaster ułożyć, to już oznacza to, że...
No tak. Czyli wiesz, no muszą być, to jest też, kuchnia się dzieli na ludzi, którzy robią pewne rzeczy bardzo dobrze, to im wystarcza. A są ludzie, którzy robią i chcą się więcej, chcą więcej, chcą więcej i oni się bardziej rozwijają. No, ja na przykład jak patrzę na zespół, który mam i jak widzę, jak Inder, który jest moim zastępcą, jak się rozwija, jak coraz więcej rzeczy chce, jak bardziej chce Chłonąć tą wiedzę.
Mhm.
Nie wiem, Mariola, Ewa, Edyta, Cezary, tak naprawdę mógłbym wymienić tutaj cały mój zespół i każdy, i też ta pandemia pokazała, jak wszyscy pracownicy są elastyczni, jak oni mimo, wiesz, to jest coś pięknego, jak przychodzi do ciebie pracownik i mówi: szefie, postaw mnie gdzie chcesz, bo ja wiem, że jest taka potrzeba, że nie wiem, chcę, żebym był na zmywaku, pójdę na zmywak, pójdę na noc, pójdę coś na ochronę.
No tak, cały zespół.
A potem teraz już się trochę wróciło, że tutaj to słyszę: szefie, to dobrze, że myśmy tak pracowali, bo poznaliśmy trochę, jak inni pracują, żeśmy zapomnieli, jak pracuje stewarding, jak ciężka to jest praca. Nie?
No, ten czas też pokazał naprawdę, na kogo można tak naprawdę liczyć. Powiedz, już tak nie patrząc pod kątem naszego hotelu, no ale wiesz, te lata twojej pracy w gastronomii to też od samego początku, zwłaszcza, że zaczynałeś, to chwile przyjemne, trochę mniej przyjemne, na pewno często stresowe. Taka najbardziej stresująca sytuacja, która cię spotkała ciebie, że pomyślałeś, nie ogarniam.
Co kiedyś w jednym z hoteli wcześniej miałem podejrzenie zatrucia pokarmowego. Nie? Finalnie skończyło się to rotawirusem, no ale pierwsza w nocy telefon, sanepid, policja. To było takie bardzo, bardzo stresujące, ale też jakby dostałem wsparcie, no, znaczy pewnych rzeczy byłem, no nie można być pewnym, ale jakie są procedury gdzieś tam. No ale też duże wsparcie dostałem wtedy od mojej obecnej dyrekcji i to było coś takiego, że z jednej strony no, czujesz, że no, coś jest nie tak, ale czujesz, że no, nie zostajesz sam i to jest ważne.
Ale też nie zostajesz sam.
Pamiętam też taką z mojej pierwszej pracy, to do końca życia będę pamiętał tą historię, jak mnie koledzy dwa razy wkręcili. Wstałem, zaczynałem na zimnej kuchni, miałem taką sałatkę z kozim serem i tam robiliśmy do tego takie paluszki grissini sami, nie? No, byłem młody po szkole, skończyły mi się, nie? Kolega mówi, ty idź tam w magazynie słone to położysz, nie? Myślałem, że to to samo, nie? I naprawdę taki, do tej pory pamiętam, jak mnie szef tam zmieszał, jak on zobaczył te paluszki, które ja wziąłem, tak ładnie ułożyłem, bo mi się tak wydawało, że no bo paluszki to paluszki, nie?
Tylko że słone.
No a drugą to mnie też nakręcili, imbir pięknie pachnie, nie? Jak to były takie nowe rzeczy, mówię, to weź spróbuj, to jest, wiesz, taki kawałek mi ukroili, a więc ja jak ugryzłem, to tak pamiętam do tej pory, nie?
<laughs> Pamiętasz ten smak do tej pory.
No, pamiętam do tej pory, nie? Więc to jest ten, znaczy no ta praca jest taka, no jest, są rzeczy takie, że jest dużo emocji i to są inne emocje z perspektywy szefa, a inne emocje z perspektywy kucharza, jak się stoi na pasie, tym wydawcę i jest ruch i są różne zawirowania. To jest tak, tak jak mówiłeś o zegarku, no jak już wchodzimy w rytm pewien, no to jest taka maszyna. Czasami dla osób postronnych jest to nie do zrozumienia, że nie wiem, wydajemy grupę 500 osób i nagle jest jedno inne zamówienie, że to rujnuje całą tą linię, nie?
No tak. Mhm.
Że tak, ten, kto miał kłaść ten szczypior, nagle musi zrobić coś innego i już ten, który coś innego, no i to się to leci potem, tryb się wygina, o tak to powiem.
Już jest tryb się...
Ale to też jest tak, że ten hotel, jesteśmy szczęśliwcami, bo został wybudowany w okresie, kiedy budowało się zaplecza gastronomiczne z dużym zapleczem. My narzekamy, że jest mało, no ale budowało się z zapleczem takim, gdzie możesz coś wyserwować, możesz zrobić dużą grupę. Teraz miejsce jest bardzo cenne, więc to idzie na rzecz sal balowych, na rzecz restauracji, miejsc, które się przeliczają na gości, na revenue.
Mhm. No tak.
I tak naprawdę no, wydaje się grupkę na małym temat. Tutaj mamy te przestrzenie, gdzie możemy to tak w miarę komfortowo wydać, nie?
Masz miejsce, żeby to... Tak. Słuchaj, tutaj część wie, ale pytanie padło, no także co ty tam robisz, porabiasz w czasie wolnym, jak już nie musisz tutaj dowodzić, a jesteś w domu? Co porabiasz i co najbardziej lubisz porabiać? Bo wiadomo, że praca jest ciężka i gdzieś głowa musi odpocząć.
Więc co, no tak, no to generalnie no, mam psa, który, <laughs> poza rodziną, którą mam wspaniałą, mam psa, który mnie motywuje. Kupiłem sobie harta, żeby być chudy jak hart.
Ale widać!
Niestety, no, widać grubą linię.
<laughs>
Hart nie przytył, ja nie schudłem. No niestety tak się nie ten, więc tutaj jakby jedna część, gdzie gdzieś tam chodzimy na jakieś takie spacery. Ja powiem Ci, że to może zabrzmi trochę tak, nie wiem, górnolotnie. Ten, ja w domu gotuję i się przy tym relaksuję.
Czyli właśnie, to też miało być pytanie ode mnie, czyli to nie jest tak, bo przeważnie to kucharze praca, natomiast w domu, ale ty w drugą stronę.
Nie, ja mówię ci, ja w drugą stronę, bo jakby dla mnie ważne jest to, jak to podaję, jak ten, i czasami, bo moja żona też bardzo dobrze gotuje. Ja robię to trochę szybciej ze względu na zawód i doświadczenie, ale też sprawia mi to przyjemność, bo czerpię dużo z tego, że siadają i mówią, o fajne, o dobre, albo jak dzieci mówią, znaczy to się tak, nie chcę się snobować, ale jak idziemy do restauracji i mój syn mówi, tato, to zamówmy ostrygi, nie?
Mhm.
To mi jest o tyle miło, że on poznał te smaki i się nie boi ich, nie? Że możemy spróbować coś, co jest coś innego, nie?
No tak.
Nie polskiego schabowego, nie?
No tak.
Chociaż to też bardzo lubimy, to nie ten, no.
Dobra, Paweł, wielkie dzięki. To był cały zestaw pytań.
Dziękuję bardzo.
Oczywiście wiadomo, że ten czas był dla nas wszystkich ciężki. W imieniu dyrekcji swoim dziękujemy Tobie, ale i przede wszystkim całemu zespołowi, bo tak jak sobie sympatycznie rozmawiamy w każdym z działów, to cały czas się powtarza, że ludzie, zespół tworzą tą atmosferę tutaj. No i tak mi się wydaje, że dzięki temu, że powoli wracamy na dobre tory, to też jest przede wszystkim zasługa ludzi.
No tak, wiesz co, ja też chciałem, bo tak zawsze mówimy, że znaczy bardzo dziękuję moim pracownikom, współpracownikom, to jest jedna część, ale też duże podziękowania i ukłony w stronę dyrektora i tak całego teamu exec team, Bo no bywało różnie, zresztą wiemy jak ten, ale no czujesz wsparcie, czujesz taki, że jak przychodzisz z tym problemem, to jest zrozumienie i to jest naprawdę ważne, bo nie czujesz, że jesteś sam, bo najgorzej to jakbyś, wiesz, no, jesteś sam ze swoimi problemami i z jednej strony pracownicy przychodzą do ciebie z jakimiś rzeczami, ty nie wiesz, co z tym zrobić, a tutaj, że ktoś stoi, że wiesz, że jak usiądziesz i porozmawiasz i rozmawia się o różnych rzeczach i mieliśmy trudne momenty i nie musieliśmy podjąć trudne decyzje, ale jak czujesz, że ktoś cię wspiera, to jest ci łatwiej.
Ale jak czujesz za plecami, że ktoś stoi, to
Nie, że nikt za ciebie tego nie rozwiąże, nie zrobi za ciebie, ale jest ci łatwiej, jak czujesz, że ktoś tam jest.
czujesz to bezpieczeństwo, dokładnie.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Naszym gościem Paweł Kałuski.
Dziękuję. Do widzenia.